Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak zrobić pyszne pączki nadziewane dżemem z dzikiej róży. Moje pączki są mięciutkie, sprężyste, mają jasną obwódkę i są nadziewane przed smażeniem. Poza tym w filmie przedstawię dziesięć zasad smażenia pączków. Stosując się do nich, ucieszysz rodzinę idealnie usmażonymi pączkami z apetycznie jasno-brązową skórką. Jeśli kiedyś pączki Ci nie wychodziły, po obejrzeniu tego filmu zostaniesz królową pączków. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. A więc do dzieła. Składniki: pięćset gramów mąki pszennej tortowej typ czterysta pięć, sześćdziesiąt gramów drobnego cukru, dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka dwuprocentowego, cztery duże żółtka, pięćdziesiąt gramów masła, dwadzieścia pięć gramów świeżych drożdży, łyżka spirytusu, dziesięć gramów cukru waniliowego, jedna trzecia łyżeczki soli, dżem z dzikiej róży do nadziewania, półtora litra oleju rzepakowego i jeden mały ziemniak w plasterkach. Robię rozczyn drożdżowy. Rozkruszam drobno drożdże do szklanej miseczki. Następnie dodaję dwie łyżeczki cukru i wlewam tyle ciepłego mleka, aby zakryć drożdże. Mleko powinno być ciepłe, ale nie gorące. Dodaję jedną, dwie łyżeczki mąki i mieszam do uzyskania jednorodnej konsystencji. Konsystencja jest już gładka. Nakrywam naczynie folią i ściereczką i zostawiam do wyrośnięcia w ciepłym miejscu. Do wysokiego, wąskiego naczynia wrzucam cztery żółtka. Dodaję pozostały cukier i cukier waniliowy. Miksuję ręcznym mikserem tak długo, aż żółtka zbieleją. Po piętnastu minutach sprawdzam, jak wygląda rozczyn. Ładnie urósł, więc mogę robić już ciasto na pączki. Przesiewam całą mąkę do dużej misy.
Zasada pierwsza. Dodaję spirytus, który ogranicza wchłanianie tłuszczu podczas smażenia. Następnie mieszam łyżką wszystkie składniki do ich połączenia. A potem ugniatam ciasto ręką. Będę je ugniatała około dziesięć minut. Od czasu do czasu rzucam ciastem, aby go napowietrzyć. Po około dziesięciu minutach wyrabiania zaczynam stopniowo dodawać roztopione i ostudzone masło. Masło roztopiłam wcześniej w mikrofalówce. Ciasto wyrabiam jeszcze dziesięć minut. Jak poznać, czy ugniatałaś ciasto odpowiednio długo i intensywnie? Jeśli po usmażeniu pączki mają jasną obwódkę, to znaczy, że się dobrze spisałaś. Ciasto formuję w kulę, oprószam mąką, misę nakrywam folią i ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce pozbawione przeciągów na dziewięćdziesiąt minut. Spójrzmy, jak wygląda ciasto po dziewięćdziesięciu minutach. Pięknie wyrosło. Oprószam stolnicę mąką, odpowietrzam ciasto i wykładam je na stolnicę. Ugniatam przez kilka chwil. Aby zrobić pączki jednakowej wielkości, korzystam z wagi. Będę odważała sześćdziesięciogramowe porcje ciasta. Tak odważone porcje odkładam na stolnicę. Nadziewam i formuję pączki. Ugniatam porcję ciasta, aby je odpowietrzyć. Następnie rozgniatam na mały okrągły placek z lekkim wgłębieniem w środku i w tym wgłębieniu umieszczam pół łyżeczki dżemu z dzikiej róży. Następnie łączę brzegi, zlepiając je. Złączenie musi być bardzo staranne, aby pączek nie pękł podczas smażenia i nadzienie nie wyciekło.
Następnie obtaczam pączek na stolnicy, nadając mu kulisty kształt i odkładam na opruszoną mąką deskę. Tak samo robię kolejne pączki. Dajcie znać, jak nadziewacie pączki. Przed czy po smażeniu. Zrobiłam szesnaście pączków i teraz każdy pączek lekko spłaszczam dłonią, następnie nakrywam pączki ściereczką i zostawiam do wyrośnięcia na dwadzieścia minut. Zobaczcie, jak pączki ładnie urosły. Czas na smażenie. Zasada druga. Używam płaskiego i szerokiego garnka o dużej średnicy z grubym dnem. Grube dno równomiernie rozprowadza ciepło, rozgrzewając olej. Zasada trzecia. Do smażenia należy użyć tłuszczu o wysokim punkcie dymienia. Może to być olej rzepakowy lub smalec. Ja używam oleju rzepakowego ze względu na smak. Potrzeba od jednego do dwóch litrów oleju lub cztery sześć kostek smalcu. Zasada czwarta. Optymalna temperatura oleju do smażenia powinna zawierać się w przedziale od stu sześćdziesięciu do stu dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza. Ja smażę pączki w temperaturze stu siedemdziesięciu pięciu do stu osiemdziesięciu stopni, bo uważam, że wtedy wychodzą najlepsze. Zasada piąta. Pączki kładę na rozgrzany olej wyrośniętą stroną ku dołowi.
Popatrz, jak to robię. Zasada szósta. Nie wkładam do garnka więcej niż pięć sześć pączków, aby za mocno nie słodzić oleju i aby pączki miały miejsce do wyrastania i mogły też swobodnie pływać. Zasada siódma. Wrzucam dwa plasterki surowego ziemniaka. Dzięki temu olej nie przypali się. Zasada ósma. Smażę około trzy minuty z jednej strony, przekręcam patyczkiem i smażę kolejne trzy minuty. Zasada dziewiąta. Pączki wyjmuję łyżką cedzakową i układam na papierowym ręczniku, aby ociekły z tłuszczu. Przed smażeniem kolejnych pączków wyjmuję usmażone plasterki ziemniaków i wkładam do oleju dwa nowe surowe plasterki. Sprawdzam temperaturę. Olej ma sto siedemdziesiąt pięć stopni i zaczynam smażyć kolejną porcję pączków. Warto zaopatrzyć się w termometr, bo dzięki niemu unikniesz błędów podczas smażenia pączków. Jeśli bowiem olej będzie miał temperaturę poniżej stu sześćdziesięciu stopni, to pączki podczas smażenia nasiąkną nim za mocno. Będą tłuste i będziesz musiała je dłużej smażyć, aby nie były surowe w środku. Natomiast jeżeli temperatura oleju przekroczy sto dziewięćdziesiąt stopni, to pączki będą spalone z zewnątrz, a w środku surowe. Usmażyłam ostatnie dwa pączki, w sumie wyszło ich szesnaście. Lubię pączki z lukrem. Trzy łyżki cukru pudru mieszam z dwoma łyżkami gorącej wody do uzyskania gładkiej konsystencji. Właśnie takiej. Teraz pędzlem smaruję jeszcze ciepłe pączki. Pączki powinny być ciepłe, bo na ostudzonych lukier zbyt szybko tężeje i nie będzie można go ładnie rozsmarować. Pączki są już gotowe. Wow, jak pysznie wyglądają. A jak pachną! Mniam, mniam. Zobaczmy, jak wygląda pączek po przekrojeniu. Nadzienie jest idealnie po środku. Mniam, mniam.
A co zrobić z olejem po usmażeniu pączków? Zasada dziesiąta. Olej po zlaniu można wykorzystać ponownie do smażenia w ciągu dwóch tygodni. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych moich filmów.